Cześć, witajcie na kanale 2x2 Kuchnia Krzysztofa. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić mielonkę drobiową w takim trochę włoskim stylu. Będzie ona z oliwkami i suszonymi pomidorami. Oczywiście, co tutaj mam przygotowane? Mam pierś z kurczaka, jak widać jest to pierś taka dosyć duża, jest to z kury z wolnego wybiegu, nie kupiona w sklepie, tylko na gospodarstwie. Do tego jest tutaj mięso z dwóch drumsticków, już oddzielone od kości. Dlaczego tak? Ponieważ chcę zrobić takie wstawki z mięsa właśnie z drumsticków do tej mielonki, takie grubsze. Oczywiście mam szynkowar. No i tutaj mamy tak, oliwki. Są to akurat nie. Tutaj zastosowałem oliwki, które są nadziewane od razu papryką. Mieszanka suszonych pomidorów z czosnkiem i bazylią, czyli to i to daje nam taki włoski pazurek. Łyżka żelatyny, żeby to trochę trzymało się razem. Bulion, jest to bulion drobiowy, ale nie z kostki, tylko zrobiony z tych kości, które zostały odkrojone i od tej piersi, i od drumsticków oraz skóry. No i przyprawy, sól i pieprz ziołowy, czyli te przyprawy będę używał zależnie od tego, jak tam będzie smakował ten bulion, ponieważ on już był przyprawiany wcześniej. I tutaj pierwszą czynnością, jaką muszę zrobić, będzie pokrojenie tej piersi na takie paski, po prostu żeby one mi się mieściły do maszynki do mielenia. Więc pokroję na takie mniejsze kawałki, które po prostu pozwolą mi na to, żebym je wsadził do maszynki i mógł je zmielić, bo jak już mówiłem, będzie to mielonka, nie? Więc ta pierś idzie w całości do zmielenia. Mamy już pocięte to na paski. Mięso z piersi zmielę na najdrobniejszym oczku, jakie mam, czyli na tak zwanej makówce.
Teraz do tego tutaj zmielonego mięsa z piersi wkroję po prostu te kawałki mięsa z drumsticków w takiej kostce. Chodzi o to, żeby ona zachowała takie jakieś takie kawałki, które będą potem widoczne już w tej mielonce. Nie trzeba robić tego jakoś specjalnie dokładnie. Chodzi o to tylko, żeby po prostu nie wszystko mięso było zmielone. Część mięsa była właśnie w takich formach, takiej formie kostki. O. I tak potem będzie krojone na plasterki, więc będzie to widoczne jako takie wstawki mięsne. O tak, jeszcze to. O. I tutaj już mamy gotowe takie. I to oczywiście wszystko będzie później wymieszane. Do tego wszystkiego teraz dorzucę pozostałe składniki. Mamy tutaj oliwki, czosnek z suszonymi pomidorami i bazylią, żelatynę. Teraz podleję to wszystko jeszcze bulionem. Już sprawdzałem, że bulion nie był specjalnie jakoś taki słony, dlatego teraz dodam jeszcze trochę soli, pustej solniczki i pieprzu ziołowego. Następnie całą tą masę wymieszam. Tutaj mam taką dużą łyżkę, którą to wymieszam. Chodzi o to, żeby się wszystko dokładnie wymieszało, żeby wszędzie wszystkie składniki były. O. Zaczyna to już tak dość ładnie pachnieć, w związku z tym, że poszły przyprawy.
I tak po dokładnym wymieszaniu tą powstałą pulpą napełnię szynkowar. Zaraz to Wam pokażę, jak to będę robił. Na razie wszystko dokładnie wymieszałem. I teraz będę napełniał szynkowar. W tej chwili tą mieszanką napełnię sobie szynkowar, a do ubijania tego będę używał tego narzędzia do ubijania ziemniaków. Najpierw trochę tutaj załaduję. Powinno się spokojnie wszystko zmieścić. Jak widać, szynkowar mam napełniony, ubity. Teraz zakręcę ten worek. Tak. I bez problemu oczywiście założę tłoczek i zamknę szynkowar. Zakładam tłoczek ze sprężyną. Zamykam szynkowar. Szynkowar, jak widać, jest zamknięty. W tej chwili czas na jego uparzenie. Do nagrzanego do 85 stopni warnika wkładam napełniony szynkowar. Zamykam. I całość będę parzył przez jakieś 2 godziny. Po 2 godzinach wyjmuję szynkowar z warnika i odkładam go na razie na balkon. Wleję to wszystko, co tam się w nim utworzyło. Odkładam na razie na balkon, żeby ostygł. Po 2 godzinach parzenia i 12 godzinach studzenia, najpierw na balkonie, a potem w lodówce, otwieram szynkowar. Zapach już czuję bardzo ładny. Teraz jeszcze wyjmiemy zawartość i ją rozpakujemy. O! I mamy tutaj zawartość już tyle.
Teraz tak, najpierw odetnę tę górę worka. I teraz całość wydobędę z worka. Więc tak wygląda mielonka po wyjęciu z szynkowaru. Jak widać, się zrobiło troszkę takiej galaretki. Teraz ją przekroimy i zobaczymy, jak to wygląda w przekroju. O, akurat tak mi się udało. Tak wygląda w przekroju.